Czy Brytyjczycy naprawdę nie mają stylu, czy po prostu im na tym nie zależy? Bo zobaczcie, w Polsce styl to obowiązek, to presja, to, co ludzie powiedzą. Ubranie to nasz status społeczny. Garnitur jesteś kimś, dres jesteś nikim. Chociaż w niektórych środowiskach to jesteś boss. A w U K? Nobody cares. Tutaj możesz iść w szlafroku do sklepu i nikt na ciebie nie spojrzy. Tutaj możesz iść w shortach zimą i nikt nie powie, że jesteś jebnięty. Może to nie brak stylu, może to wyższy poziom. Styl antystyl. Styl, który mówi.
Pierdolę to wszystko. <laughs> Ja mam to wyjebane.
I właśnie w tym tkwi paradoks. Brytyjczycy w swojej abnegacji osiągają coś, o czym Polacy mogą tylko marzyć. Absolutną obojętność wobec ocen. To jest wolność w najczystszej postaci. Wolność od żelazka, od lakieru do włosów i od spojrzenia sąsiadki zza firanki. Oni nie mają stylu, bo nie muszą mieć, a my? My mamy styl, bo inaczej nie wytrzymalibyśmy w tej dżungli społecznych rankingów, gdzie nawet buty na mszę są elementem statusu.
Co ty na to, Stopczyk? Nie wierzę.